Cześć kochani, dziś porozmawiamy o tym, jak znany polski youtuber kradnie content od zagranicznego twórcy, który nazywa się JT. Ma on 500 000 subskrypcji. Anglojęzyczny twórca pokazuje, że Konopski używał tych samych screenów oraz, co jest jasne, podobnie nazywał swoje filmy. Niestety dobrze wiemy, że bardzo dużo polskich twórców zgapia od zachodu. Jeśli mielibyśmy oceniać cały polski YouTube, to co najmniej połowa z nich ściąga właśnie z zachodu. Według nas Konopski nie zrobił nic złego. A co wy sądzicie o tej całej sytuacji? Piszcie w komentarzach, chętnie z wami porozmawiamy. Cześć!